Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Jutro pochmurno i deszczowo na północy kraju i w górach. Ogólnie od siedemnastu stopni na Pomorzu, Warmii, Mazurach, Suwalszczyźnie i na Podhalu do dwudziestu czterech na Dolnym Śląsku i Opolszczyźnie. Zapraszam na Teleexpress czternastego września. Zaczynamy. Prawo i Sprawiedliwość zapowiada podniesienie pensji minimalnej, by wyjść z błędnego koła niskich płac, mówił w Łodzi prezes ugrupowania. Jarosław Kaczyński zapewnił, że nie jest to skierowane przeciwko przedsiębiorcom. Przypomniał, że firmy stosują już wiele korzystnych rozwiązań, a kolejne będą wprowadzane. Opozycja sprzeciwia się proponowanym podwyżkom płacy minimalnej. Zrzut nieczystości do Wisły zatrzymany. Od rana zastępczy rurociąg na moście pontonowym pracuje pełną mocą. To oznacza, że to, co trafiało do Wisły po awarii kolektora, dociera już do oczyszczalni Czajka. Polska pod krzyżem to hasło wielkiej modlitwy, która trwa pod Włocławkiem. Na miejscu są dziesiątki tysięcy wiernych, przybywają kolejni. Punktem kulminacyjnym będzie wieczorna droga krzyżowa. Rebelianci z szyickiego ruchu Huti przyznali się do ataku na największą na świecie rafinerię należącą do koncernu saudyjskiego Aramco we wschodniej części Arabii Saudyjskiej. Zamachu dokonano za pomocą dronów. Wracamy do kraju, bo tu wielka ewakuacja w Bolesławcu. Kolejny raz saperzy szukają na terenie miasta pozostałości z czasów drugiej wojny światowej. Tylko dziś wyjęli z ziemi kilkadziesiąt niewybuchów. A my za chwilę pokażemy mural naukowy do zobaczenia na Uniwersytecie Rzeszowskim, ale nie tylko to w programie. Prawie nic o nim nie wiadomo, a może właśnie dlatego wszyscy o nim mówią. We wsi na Dolnym Śląsku znaleziono motoryzacyjny skarb ukryty do tej pory w starej szopie. Ma przynajmniej osiemdziesiąt lat. Muzyka klasyczna w małych miastach, miasteczkach, wsiach, w Brzezinach w województwie łódzkim zainaugurowano projekt z klasyką przez Polskę. Całość finansowana przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Czasem nawet po przegranym meczu można mówić o sukcesie. Tak jest w przypadku polskich koszykarzy, którzy na ósmym miejscu kończą Mistrzostwa Świata. Był to pierwszy występ biało-czerwonych w koszykarskim mundialu od pięćdziesięciu dwóch lat. A w części muzycznej będzie tradycyjny sobotni przegląd list przebojów i bestsellerów. Ale nie tylko to, bo Marek Sierocki przypomni też postać świetnego muzyka sprzed lat. Zapraszam. Pyry, kartofle, grule, nawet jabłka ziemne, smaczne i zdrowe ziemniaki, bo o nich mowa, mają więcej witaminy C niż jabłka i dynie w dodatku nie tuczą, no pod warunkiem, że podane są bez ciężkich sosów. Ziemniaki z gruntu kocha pan Paweł z Małopolski, a one kochają jego, zwłaszcza jeden ziemniak, gigant. <laughs> A do ziemniaków pasuje kurczak, proszę bardzo, w pewnym sklepie można sobie obiad na obiad zakupić takiego właśnie kurczaka w dodatku z warzywami. No i chyba w pięciu smakach tak to wygląda. Za chwilę Teleexpress Ekstra, jutro w Teleexpressie, który tylko w T V P Info spotka się z Państwem Rafał Patyra. Do widzenia.
Dzień dobry, Teleexpress Ekstra. Zaczynamy na sportowo. Narodowy Dzień Sportu, święto osób aktywnych, a dla leniuchów okazja do rozpoczęcia nowego sportowego trybu życia, bo brak ruchu to przyczyna chorób i problemów. W Ekstrasądzie Agnieszka Łukasik na błoniach P G Narodowego pytała spacerowiczów o ukryte sportowe talenty. Nie tak dawno na poligonie w Czerwonym Borze żołnierze Gromu przygotowywali się do swoich misji. Teraz może się tam sprawdzić każdy, kto nie boi się wyzwań. Podczas odbywających się zawodów Grom Challenge uczestnicy no, muszą się liczyć z tym, że wszystkiego mogą się spodziewać. W Biskupinie rozpoczął się dwudziesty piąty festyn archeologiczny. Jubileuszowa impreza potrwa dziewięć dni. Pozwoli poznać kulturę zarówno Słowian, Wikingów czy starożytnych Rzymian, Egipcjan, a nawet Indian. Historyczny most w Tczewie ma szansę powrócić do dawnej świetności. Władze lokalne i aktywiści chcą, aby państwo przejęło go na własność, bo uważają, że to jedyna szansa na odbudowę mostu. Proszę zostać, bo pokażemy za chwilę co dobrego na jarmarku cysterskim. Ale teraz na początek nowa porcja tematów. I tak, funkcjonariusze z samodzielnego pododdziału kontrterrorystycznego policji biorą udział w akcjach o najwyższym stopniu ryzyka. Na przykład konwojują więźniów. Muszą być w doskonałej formie. W Lublinie ćwiczyli wspólnie między innymi ze Strażą Graniczną i ratownikami GOPR-u. To jeszcze raz Państwu powtórzę, że za chwilę będzie jarmark cysterski, dlatego koniecznie trzeba z nami zostać. Diament, grafen, grafit i cyklokarbon. W przedziale naukowym Teleexpressu doktor Tomasz Rożek opowie o nowej postaci węgla zaobserwowanej przez naukowców. Pomieszczenia, które zaraz pokażemy, stały puste od czasów drugiej wojny światowej. Teraz zostały umeblowane. Pieniądze na zakup wyposażenia komnat na trzecim piętrze Zamku Książ pochodzą między innymi ze sprzedaży biletów. A jaką pogodę poczujemy jutro? Proszę bardzo, oto nasza mapa. Felicity Huffman, gwiazda popularnego amerykańskiego serialu Gotowe na wszystko, spędzi czternaście dni w więzieniu. Skazano ją za to, że wręczyła łapówkę za przyjęcie córki na studia. Trwa ósma seria spotkań P K O B P Ekstraklasy. Za chwilę w dwójce transmisja z Gdańska. Lechia będzie podejmowała Lecha Poznań. Wiśle Płock nie udał się wyjazd do Lubina. Przegrała z Zagłębiem zero do pięciu. Pora na informacje muzyczne. sześćdziesiąte urodziny świętuje Morten Harket, lider i wokalista norweskiego tria A H A, a do tego swego czasu bożyszcze milionów nastoletnich fanek. Grupa była jedną z największych gwiazd lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku i z sukcesami powróciła na początku dwudziestego pierwszego. Już teraz A H w akcji. Zapraszam. Aha, ech. To dzisiaj wszystko. Za chwilę Studio Wschód i Maria Przełomiec. Do widzenia.